A co gdybyśmy byli w stanie kontrolować nasze urządzenia tylko za pomocą naszych myśli? Hej, mam na imię Marco i dzisiaj porozmawiamy o tak zwanym interfejsie mózg-komputer, czyli o technice pozwalającej na sterowanie wszelkiego rodzaju urządzeniami bez użycia myszki, klawiatury czy ekranu dotykowego. Potrzeba tylko naszych myśli. Badania nad tym rodzajem sterowania rozpoczęto już w latach siedemdziesiątych, ale dopiero od około dziesięciu lat pomysł ten przyciąga jakieś większe zainteresowanie. Po pierwsze dlatego, że jest w stanie umożliwić normalne funkcjonowanie wielu niepełnosprawnym osobom, a po drugie owa technika może usprawnić codzienne korzystanie z wielu urządzeń. Początkowo interfejs mózg-komputer kojarzony był raczej z wszczepianiem do mózgu wszelkiego rodzaju implantów i chipów. Mówię tutaj na przykład o eksperymencie z dwa tysiące czwartego roku, kiedy pierwszy raz zostało wykorzystane urządzenie o nazwie BrainGate. Pozwoliło to pacjentowi obsługiwać telewizor i komputer za pomocą myśli, nawet gdy jednocześnie wykonywał inne czynności. Jednak takie metody są bardzo skomplikowane pod względem technicznym i stosunkowo drogie. Dlatego naukowcy rozpoczęli pracę nad techniką związaną z elektroencefalografią. Elektroencefalografia jest to nieinwazyjna metoda diagnostyczna, dzięki której da się rejestrować aktywność mózgu. Nie wymaga ona wszczepiania żadnych urządzeń, a tylko umieszczenia specjalnych elektrod na powierzchni skóry czaszki. W praktyce przyjmuje to formę najeżonej elektroniką czapki. Dobrym przykładem jest tutaj urządzenie zaprezentowane kilka dni temu przez Uniwersytet Minnesoty. Na filmie można było zobaczyć małego drona sterowanego za pomocą myśli osoby podłączonej do aparatury. Badane osoby miały wyobrazić sobie ruchy rąk, lewej, prawej lub obu jednocześnie. Następnie odczyt z elektrod wbudowanych w czepek interpretowany był przez komputer i przesyłany bezprzewodowo do latającego robota. I choć badacze mówią tutaj przede wszystkim o pomocy osobom mającym problem z poruszaniem się, istnieje już kilka firm, które postanowiły wprowadzić takie urządzenia do użytku codziennego. Od poprzedniego roku można zakupić urządzenie, które umożliwia pisanie oraz obsługę kilku aplikacji tylko za pomocą naszych myśli. Brzmi interesująco, ale czy są jakieś minusy? Na szczęście na razie jest ich bardzo mało. Prócz tego, że nowe urządzenia trzeba na kimś testować i tego, że do końca nie wiemy, jak sterowanie rzeczami za pomocą myśli może wpłynąć na nasz mózg, to ta technika niesie za sobą naprawdę wiele korzyści. A waszym zdaniem, czy sterowanie urządzeniami za pomocą myśli może zmienić nasz świat? Napiszcie swoją opinię w komentarzu na dole. Tydzień temu rozmawialiśmy o przywracaniu do życia wymarłych gatunków. Zobaczmy, co mieliście do powiedzenia w komentarzach. Nowy wspaniały kanał napisał, żebym zapomniał o mamutach i pomyślał o dinozaurach. I na to dobrze odpowiedział Karel Animal. Te skamieniałości, z których mielibyśmy odtworzyć dinozaury, są po prostu za stare. I okazuje się, że w tym wypadku czas jest naszym największym wrogiem, ponieważ bardzo skutecznie zaciera informacje. Już kilka lat temu naukowcy wykluczyli możliwość wskrzeszenia dinozaurów. Niestety, Park Jurajski pozostanie filmową fikcją. To jest ostatni odcinek pierwszego sezonu Nocnego Marco dwa zero. Nowy sezon rozpocznie się, jak tylko zbiorę kilka pomysłów na nowe odcinki, czyli za jakieś dwa trzy tygodnie. Jeśli macie pomysł na nowy odcinek, jakąś nową technologię albo coś związanego z nauką i przyszłością, co Was szczególnie interesuje, napiszcie to w komentarzu, a ja zbiorę Wasze tematy i spróbuję kilka z nich opracować. Do zobaczenia!